Stary.
No, co ty tu kurwa robisz?
Mówię wam, że tutaj wpadłem.
Martin, Martin.
Jak Boga kocham, wpadłem, tu chcę stąd wyjść, kurwa.
Wpadłem. Słuchaj, słuchaj, teraz, kurwa, spójrz mi w gogle. Teraz jesteś pod wodzą George'a i nie wkurwiaj, jesteś słotem.
Nie mogę.
Wiecie, co tam jest?
Co?
Łazienka.
Nie, chodźcie zobaczyć, tam jest, kurwa, ogień taki jak chuj.
Nie. Jak spierdol.
SWAT do superwizora na pozycji najprawdopodobniej gdzieś się przemieścili z tego względu, że wcześniej słyszeliśmy, jak krzyczą, teraz już totalnie ich nie słychać. Gdzieś się schowali.
Przyjąłem.
Kapela, oddział Bravo, jesteście na drugim filarze?
Mam ta... Ostatni raz jestem, kurwa, w oddziale z Ksanderem i Wolfem. Poszli w pizdu gdzieś.
Jestem tu.
<laughs> Kurwa, z wami debilami.